Podobno aż dziewięćdziesiąt procent decyzji, które podejmujemy, zachodzą na poziomie podświadomym. Zobaczymy, czy tak samo będzie dzisiaj z naszymi decyzjami odnośnie rang ludzi grających w C S A.
Hejka kochani, Stazja z tej strony. Na X komie pojawiły się właśnie przeceny na telewizory i projektory, także jeśli lubicie łapać okazję w dobrych cenach, to zapraszam do linku w opisie.
No elo, byku, ja tu siedzę i tak się zastanawiam, co ty robisz ze swoim życiem, stary. No nie wiesz jeszcze, o co mi chodzi? No jest link do G dwa A w opisie, a ty go jeszcze nie sprawdziłeś, a tam są tańsze gry. No ekonomicznie się nie opłaca ta decyzja, że jeszcze tam nie kliknąłeś. Napraw to teraz, mordo. No, pozdrawiam, cześć. Dzień dobry, moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale XKOM AGO. Dziś, tak jak zresztą bardzo dobrze słyszeliście, odgadujemy rangi po fragmentach gameplayów. A razem ze mną.
Siema, z tej strony Gruby.
Siemanko, tutaj Oskar.
Cześć, Tomku.
Cześć, Witku. Dawno cię nie widziałem, dobrze wyglądasz.
E, słuchaj. Da, jak zwykle, dziękuję, ty również.
Jak zwykle. Dziękuję, Witoldzie. <laughs>
E, słuchaj, Tomku, e, fani e, X KOM AGO podesłali jakby swoje zagrania, opisali nam, e, jakie mają rangi, więc wierzymy im na słowo.
Mhm. Mhm.
E, no i twoim zadaniem, jak i pozostałych uczestników tego odcinka, będzie odgadnąć, wiadomo, na luźno, nie musisz dokładnie trafić, ale mniej więcej ocenić e, te ich zagrania. No i ja ci będę mówił.
Dobra, czy może na przykład jak powiem, że na przykład gość jest silverem, to muszę powiedzieć, że to jest silver jeden, czy pięć, czy trzy.
E, tak, dlatego specjalnie dla ciebie jest tutaj taka karteczka, żebyś był mądrzejszy.
Ściąga! Bez tej, żebym z tą karteczką mógł, patrzcie jak mi ten, narysowali mi wszystko i mamy pisane. I teraz wiesz co, ja tak naprawdę nie potrzebuję tej kartki i poradzę sobie bez niej. Zaczynamy.
To pierwszy klip jest od M J'a.
M J.
E, nie musi, znaczy możesz, nie musisz sławek.
No nie, no tu kroki trzeba słyszeć, ziom. Chłop tam strzelił. Dobra, rozgląda się. O, tu ładnie zrobił. To też zrobił nieźle.
Tutaj M J naklejka paszy bicepsa.
No.
He-, heady muszą być z takim stickerem. I, po, i muszę, muszę po prostu określić rangę, tak?
No, jak, jak według ciebie zagrał, nie? M J.
Nie jest to na pewno Silver.
No celownik wydaje się trzymać naprawdę git w tych miejscach, gdzie, gdzie faktycznie może łeb przeciwnika się pojawić. O, i odgłos. Po robocie masz, gościu. Ło, ale ugrał. No to może być orzełek jakiś taki, nie? Albo kałach.
Znając to, że widząc po prostu to, jak gość się porusza, to jest M J.
No.
M J porusza się tutaj dość płynnie, nie porusza się najgorzej. Widziałem gorsze movementy nawet u profesjonalnych graczy.
To jaka decyzja?
Czekaj.
Czyli jednak.
Yy... Bo ja z Silvera nigdy nie wyszedłem, poczekaj.
Wydrukować ci to drugi raz?
Nie, spoko. Yy... Aha, bo co tak, to jest Laur. Kałach to jest obrońca.
Elitarny.
Moim zdaniem, korzystając ze ściągawki, oczywiście nie chcę tutaj M J-a obrazić, ale jest to ranga. Ja bym mu dał elitarny mistrzowski obrońca, M G E.
To o kałach bym powiedział pierwszy.
No tak na Suprema, Supreme Global myślę.
E, a ostatecznie coś powiedział?
Właśnie, właśnie nie wiem, czy ostatecznie, bo bym musiał porównać sobie jeszcze tak jakby trochę z innymi akcjami, bo nie jestem pewny, jak będzie się reprezentował po prostu y, poziom innych graczy, nie?
Jasne. Okej. Okay. M G E.
Ale to jest oczywiście moja opinia i to jest tylko jedna akcja. No, musiałbym, jeżeli miałbym bardziej trafić lub po prostu bardziej to określić, to moim zdaniem musiałbym obejrzeć kilka akcji, no bo z jednej no to ciężko tak, ale to jest, to jest moje zdanie, no po prostu.
Okej. No i nie byłeś daleko, e, bo M J ma e, L E, legendarnego orła.
Ok.
No,
Mi się wydaje, że później tam, wiesz, no na tych wyższych poziomach to dwa, dwie, trzy rangi, wiesz, szeryf, a, a dwa kałachy na przykład to nie jest aż taka duża różnica, nie?
nie, nie ma dużej różnicy.
No, dobra, może, a nie, inni nie mieli zasady, że się mogli o rangę dwie pomylić, nie?
E, znaczy, to jest taki luźniejszy odcinek, więc jak ktoś jest gdzieś blisko, to jakiś tam punk-, punkcik damy.
Mhm.
Jak ktoś trafi idealnie, to wiadomo, ale nie ma ten.
To wtedy wiadomo. Dobra.
Kolejną akcję podesłał Hipek.
I zobaczmy, jak Team Max mają bota w drużynie, co ciekawe. Ładnie, co zagrał.
Nasi muszą być. No, wyjeba... Ja jeszcze miałem czterdzieści H P, byczku, zobacz.
Kurde, same klaczery te jeden na cztery, cyk, hedzik.
Nie, to ja już od razu widzę, po tym jak gość się płynnie porusza, jest movemencik, jest skoczki, jakieś takie ten. Dla mnie to jest lem.
No, najlepszymi akcjami się chłopaki chwalą, nie?
Nie no, Hipek to jest normalnie chyba tutaj Global Elite.
Mhm.
Dobra, no to ja powiem, że to jest yy, orzeł, orzełek w laurach.
Dla mnie to jest lem, a nawet bym dał yy, Suprema, z tego względu, że yy, no widać, że liznął coś tych skoków, nie?
Hipkowi bym dawał normalnie Global Elite zdecydowanie.
Czyli wpisujemy dla Hipka Global Elite, tak?
No, no, fajna akcja.
No to ci powiem, że to jest bardzo dobry strzał, tak? Powiedział, że jest Global Elitą i wierzymy mu w takim razie.
No.
Wojtek.
Wojtek.
Kurczę, myślałem, że to się z Silverów pośmiejemy, a te chłopaki strzelają dobrze.
No, porządni fani.
No.
Z racji takiej, że to jest z imienia, to ja obstawiam, że Wojtek jest młody, tak szesnaście lat bym mu dawał po niku.
Okej. Okej.
Co nam Wojtek, o, jest fale na, na lunecie. Snajper, zobaczymy. sześć, czternaście sześć w plecy. Tu przyspieszone, to ja przyspieszyłem? Nie, to on przyspieszył, dobra, dobra, dobra.
Nie, nie, to on, on.
Widać, widać, że preferuje dość defensywny styl grania z A W P.
Mhm.
Coveruje raczej swoich zawodników.
Bolek bomby nie podłożył, więc jest clash jeden na cztery. pięćdziesiąt sekund do końca. Co zrobi Wojtek? Wojtek. No Wojtek zaspał pierwszy strzał, ale to nic, jest jeden.
Przegrywa jego team.
Okej. Zmienił broń. Brawo. Brawo za to, że zmienił broń. Niewielu snajperów zmienia broń jeden na jeden, a opłaca się.
To nie było jakoś bardzo wysoko, to znaczy było widać, że ma trochę ograne, że kuma, gdzie się może głowa przeciwnika pokazać, ale mam wrażenie, że te ruchy czasami były takie przypadkowe w jego wykonaniu i dosyć chaotyczne.
Strzały mogły być lepsze, ale nie były najgorsze. Skan mi się podobał. Yy, Wojtka pochwalę, bo otwiera dwadzieścia siedem na czternaście. Jest to widać snajper, więc dlatego otwiera.
Ja bym dał mu tak legendarnego orła. Takiego L, L E, mhm, piętnaście.
Legendarnego orła.
Ale może kałach jedynka, bez niczego, czysty?
Yy, no, rangę Woj- Wojtka określiłem jako Lem.
O, jako lem.
Yy, nie, przepraszam, jako L E, legendarny orzeł.
To powiem Ci, że on sobie wpisał e, dwunastkę, czyli kałach na laurach.
Czwarta akcja jest od Marsona.
Okej, wchodzi sobie w smoka.
A Czogata dalej nie widzę, to możemy grać.
Okej, dobra, to było wesołe. O, to było ładne. To też było ładne.
What the fuck, brother?
Bombą dostałem.
Czy to, może to jakiś ace będzie, co?
Ała.
W sumie nie. Jest ace.
Bombami.
Ło, bańki siadły. Dobra, teraz tak, mam wrażenie, że chłop kuma, gdzie trzyma celownik, co do zasady, i dobrze ogarnia recoila, że na duże odległości z tego pistoletu fajnie naprawdę sobie strzela.
Ace'y w pistolu są takie trochę, można powiedzieć, częste chyba na, na M M-ach, mi się wydaje.
To jest, no, nie jest, nie jest to tier, ja bym nie powiedział, że to jest Global Elite, ale też mi się wydaje, że na przykład to mógłby być jakiś szeryf.
D M G, czternastkę.
Suprema bym dał dla Masona.
No byłeś dosyć blisko. On powiedział, że jest y, Global Elite.
Global Elite, okej. No to tak.
Tak, ale, ale blisko. Masz całkiem dobre oko.
Piąta akcja.
Piąta akcja, Edoka. Jak, jak, jak...
Eldoka, dobra, Eldoka tutaj wjeżdża.
Tak, na wolno.
Mhm. To było eleganckie. W porządku.
Zabił gościa z mida. Spod connecta. No, taki poszedł B. No w sumie dobra decyzja.
Nie zablokował się w oknie. Często jest tak, że jak grałem na przykład na jakimś smurfie czy coś, ludzie na mirażu wchodzili do okna i nie mogli trafić do tej dziury.
Mhm.
To było niesamowite. A tu jest płynne przejście, także fajnie. Także Silvera od razu wykluczam po takim czymś. A to jest w ogóle jeden na pięć. Dobra. jeden na pięć to jest w ogóle klacz ciężki do wygrania, ale on to zrobił, więc
Kurczę, ciężko powiedzieć. Okej, to mam wrażenie, że no nie zawsze, nie zawsze jest idealnie spozycjonowany, yy, jeżeli chodzi o celownik.
Mhm.
No recoil w porządku.
jak sobie wejdziecie na H L T V, to mało ludzi na świecie ma chyba wygrane rundy jeden na pięć, bo to jest ciężkie do zrobienia.
Mhm.
Ma dużo takich ruchów, że czuć, że się bawi w niektórych momentach. Tu se skoczy, tu se nożem uderzy, tutaj coś.
Taką swobodę ma movement, nie?
Ja bym mu dał Laura trójkę na przykład.
No, Global Elite myślę. Bym dał.
Global Elite.
Mhm.
Ja tutaj daję Global Elite.
I to jest dobry strzał. Idealnie.
Naprawdę, bo to jest ciężkie do wygrania.
Edoka, jesteś kozakiem i przepraszam. Widzowie AGO, same Global Elity w takim razie. Muszę się poprawić.
Telefonem, telefonem nagrywane, ale damy radę.
Kacperos.
Okej, jest to machnięcie i, i strzał.
Co? A, że w locie jak się obraca, to strzelił heada.
Tak.
Ciężko jest tutaj rangę po takim strzale ocenić. Takie coś się zdarza, ale, ale fajny hedzik.
Ciężko bardzo ocenić po tej akcji, ale bym dał gdzieś no raczej niż, niższe rangi, bo trochę <laughs> jakoś tak mi się ten nick z cyframi na końcu kojarzą trochę z, tak, z niższymi rangami jednak.
Mhm. No, <laughs> okej.
To ja powiem, że jest silverem kolega.
Jakbym miał strzelać, to bym dał złoty laur trzy.
No Goldnowa bym dał, Goldnowa.
Piątym.
Kacperos powiedział nam, że jest złotym laurem dwa.
Elitarnym silverem. To niedaleko też.
No niedaleko.
Niedaleko, bo to wygląda jak taka jedna fartowna, przypadkowa akcja, że strzelił, bo mu się palec omsknął i sobie telefonem nagrał powtórkę, nie?
Bo to jest fartowna <laughs> przypadku.
Jest sobie gloczek. Jest sobie kewik kupiony, dobra, to sobie strzelił. Zmienił sobie brońkę. Reloaduje. Ma gąskę fajną na awatarku, więc git.
Oj, oj, oj. Cyk, cyk.
Dobra, chłop ucieka.
trzydzieści sekund, nie ma bomby, co ci goście zrobią? Dalej nie spodziewają się, że gość przyszedł od Monstera. dwadzieścia sekund, on by dawno już mógł uciec, ale, ale tego nie robi, tylko podejmuje walkę. Więc Wiciol tu znowu wygrał fajnego klacza, ale nie wiem ile to było na ilu. jeden na cztery. Dobra, jeden na cztery.
Końcówka bardzo mi się podobała, że wyczekał, że jak widział przeciwnika, to nie strzelił od razu. Yy, to sugeruje na pewno sporo fajnego doświadczenia.
Także ja określam, że to będzie y, L E, piętnastka.
Więc dla mnie tu trochę skilla, trochę farta, taki pół na pół. Ja bym mu podwójnego kałacha dał. Albo orzełka może, orzełka może bym mu dał, no.
Ogólnie oceniłbym go na e, Lem, Lem, Legendary Eagle Master.
Kolejny dobry strzał. Naprawdę, idealnie w rangę. Nice. Masamune Kadoya przed tobą.
O cholera, chłop jak wjedzie, to będzie po robocie pewnie. Dobra, sama ksywka już dobrze tutaj zapowiada.
Masamune Kadoya, okej.
Tak.
Masamune Kadoya. Silver dwa strzela.
Ja bym powiedział, że chłop jest silverem yy, elitarnym.
To jest Silver, ale <laughs> bardzo ciężko mi powiedzieć, który. Albo pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
Mistrzowski złoty laur, czyli dziesiątka.
Mistrzowski złoty laur. Nie zgadzam się, ja nie, nie wierzę w ten.
Gold Nova.
Przepraszam, ale nie wierzę. Heady na farcie, można powiedzieć, bo to, bo to Deagle, sześćdziesiąt cztery tick, one są w biegu, na pełnym biegu.
Mhm.
No jest to akcja szczęśliwa. Dobrze, że tak się skończyło, a nie gorzej, bo tu mógłby być force przegrany.
Long flash. Too long.
A bo on ma spłaszczonych tych ziom. Chłop co ugrał! Jezus, w ogóle nawet mu mięsień żaden nie drgnął na twarzy.
Global Elite.
Global Elite.
Po akcji Global Elite.
To pewnie Global.
Ale jakie banie powsadzał. Global. Pewnie nie jest globalem zupełnie.
Poleciałeś tak jak wszyscy, absolutnie.
No.
Jest mistrzowskim obrońcą.
To na dobrym farcie chłop, ale szacun, droga do globala jest przed tobą. Wszyscy powiedzieli, że global. No chłop w ogóle nerwy ze stali na chłodno, wiesz.
Wszyscy powiedzieli, że global.
No dobra, ile mam punktów? Są tu jakieś punkty w tym odcinku?
Yy, nie, w montażu może damy.
Nie mnożę. Bo żadnej nie trafiłem w punkt rangi.
Żadnej nie trafiłeś w punkt, niektórym się udało trafić w punkt, w montażu jakoś was docenimy.
A jeżeli wy doceniacie fantastycznych yy, samych siebie, bo robicie zajebiste akcje, bo to wy widzowie tego kanału, yy, to nadsyłajcie nam jeszcze więcej tego typu rzeczy, to może jeszcze taki odcineczek kiedyś zrobimy w przyszłości. Maila pewnie znajdziecie w opisie do tego, żeby takie tematy nam nadsyłać i jak wam się podobało, to dawajcie znać, to będzie więcej, a żeby nie przegapić, to sobie subskrybujcie. Siemano!